Siemanko, siemanko, jestem Kondrowex i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie po raz kolejny zagrałem w Slime Ranchera, ale jeszcze przed startem zostawcie łapkę w górę i suba. Naprawdę proszę was o tą łapkę w górę i suba, no bo ostatnio jest dosyć sporo wyświetleń pod filmami, ale prawie w ogóle nie ma łapek ani subów. Dobra, przechodzimy do odcinka. Zrobimy sobie też trade'a z Moshi, 2 fosfory i 4 kamienne. Karmimy też nasze slajmy. Już. I zrobiłbym pewną rzecz. Czyli mianowicie poczekaj jeszcze chwilę, aż to wyrośnie. I sprzedaję przy okazji plorty i pójść nakarmić miodowego gordo. Tak. Właśnie tak, miodowego gordo. A ceny pospadały w dół niestety, ale trudno się mówi. Dobrze. Patrzcie, 60 plortów. Na razie nie będę wykonywał go trade'a, albowiem przed trade'em chciałbym odblokować Indigo. Tak. Dobrze usłyszeliście, Indigo. A to działa tak samo jak z Ogdenem. No bo u Ogdena jak chcesz odblokować tego jego chatę, tak jakby, jego dom, to musisz tak jakby zrobić z nim trade'a i mieć odblokowany Moss Blanket. A do Moshi akurat potrzeba Indygo. O, już urosły. Niestety nasze slajmy dzisiaj będą trochę głodne. Nie moja wina. Muszę zdobyć, nakarmić tego gorda. Bo Mint Mango jest ulubionym jedzeniem tych. Aha. Przyda się. Czyli poczekajcie, szybkie obliczenia. To jest jakby 30, czyli jeszcze 20 truskawek. Okay.
Nakarmię tu też kilka slime'ów. Chyba jeden jest głodny. Dam też lustro. Żeby było. No i idziemy. W tą stronę. Nie zjadła. Nie potrzebuję owoców, bo te... To czekajcie, odpalę sobie slimepedię, bo honey slimy lubią mint mango i fruitki. Potrzebuję około 7, ale przepraszam za to, ale mieszkam obok drogi i akurat motor jedzie. Przepraszam. Może to wytnę. Już tu jestem. Patrzcie, jak poleciał. Okej. Już tu jestem, to zbiorę więcej pogo fruitków. I wodę. Bo jak widzicie, tutaj pokazała mi się nowa zakładka z wodą. Kupiłem sobie ulepszenie water tank. Dzięki, że mnie uderzyłeś, naprawdę. Doceniam. Że jak tam było tak dużo tych pogofruitów, to nie będę musiał Kurczę, to była zła decyzja. To nie będę musiał zużywać aż tylu truskawek. Nakarmię moje slime. Nie mam jeszcze tego ulepszenia. Że latanie jetpackiem zużywa mniej energii. Zbiorę sobie jeszcze trochę. Teraz wam pokażę mniej więcej trasę, jak iść do miodowego gordo. Idziecie sobie tędy. Chyba tędy. Już nie jestem pewien, bo jeszcze... Dobra, wcześniej sobie odblokuję jeszcze mapę. Postaram się odblokować. Mapa, z tego co pamiętam, jest gdzieś w tych okolicach. Tylko nie pamiętam dokładnie gdzie.
A, to jest tutaj, tak, tu. Tutaj macie mapę, klikacie i mamy. Jest też pudełko. I pogofruit i akurat mint mango. Bo jednak nie będzie tutaj, tylko tutaj. Tak, tutaj trzeba pójść. Nie pamiętam dokładnie. O, też mint mango. O, właśnie. Maila od 7 Zipa dostaliśmy. Bo w siódmego dnia po południu, czyli o 12, 7 Zip Corporation daje ci maila. Karmimy ulubione jedzenie, jeszcze bijemy pogofruitkami. O, już. Chodź. I kluczyk. Święta. Czekajcie, rzucę was do kolegów. Chodź. Szczyty. Macie. Chodźcie sobie do kolegów. Się bawcie. Dobra, to jedziemy. Wracamy. O, kłębek. Czy tędy da się dojść? Nie, nie da się. Chciałbym ruinę odblokować. Także pójdziemy sobie przez teleport. Nie, bo teraz chyba kłębek nie weźmie. Ale nie wiem, zobaczymy. Bo każdy slime ma jakby swoją zabawkę. Kłębek jest akurat do kota. Jak już się mogliście spodziewać. Idziemy do naszego teleportu. Nie ma. Tak właśnie myślałam, że nie weźmie. No ale cóż. Jest już najedzone i... Też one też są chyba najedzone, ale wszelki wypadek trochę porzucam. Teraz przyszedł czas, żeby odblokować.
Tak. To było Indigo, tak, Indigo. Zapomniałam przez chwilę. Się bałem, że sobie nie przypomnę. Indygo. Są złe slimy, ale my ich nie chcemy. Chcemy dojść do takiego miejsca. Wciągnąć klawiaturę. Zrobić print screenów kilka. I iść na Indigo. Indigo Quarry. To jest. No i niby jesteśmy. No i możemy już się wrócić. Bo to nam mi tylko chodziło w sumie. Dajcie mi wodę i uciekam stąd. Gdzie nie da się zgasić wodą. Niby woda, ale się nią ognia nie da zgasić. Dziwne. Off-point macie. Dobrze. Co możemy wykonać? Trade. Ja lubię z Moshi robić trade'y, bo Moshi zazwyczaj daje trade'y za plorty. Plorty jest bardzo łatwo zdobyć. Wiem, że fosforowych potrzebne było tylko 2, kamiennych 4. Ale nieważne. Stony, bo to wasze ulubione. O nie, bo ja groty sobie nie kupiłem, serio. Zapomniałam kupić sobie grot. Please, żeby było. Please. Grot. Nie no, nieaktywny. Patrzcie, trzeba było zrobić ten. Wejść do Indigo i mieć grota. Ja zapomniałam o grocie. Aj. Co tu plort porozrzucony? Może jakiś slime uciekł, to by był Tarkolandia.
Dobrze. Czekajcie. Dobrze. Ciekawe, o co chodzi z tym. Patrz, tutaj są na razie tylko 4 zakładki. Przeczytamy mail od 7zipa. To już jest 7zip Rewards Club. Czyli możemy tak jakby sobie ulepszać klub swój i wtedy będziemy dostawać różne nagrody. Sobie załóżmy ulepszę, tylko na razie to nie jest aż takie przydatne. Słuchajcie, jaki trace. O, bo właśnie lubi chickensy. Ale myślę, że to już w następnym odcinku. Ja już Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.